Właśnie.
Może wystarczy po prostu zabić Toriana, by załatwić sprawę. Może.
Ach, tak, wystarczy tylko zabić Toriana. <laughs>
Spróbuję, ale nie wiem, czy uda mi się to zrobić, nie zabijając kolonistów.
Musi być inny sposób.
Może i jest. Porozmawiaj ze mną, zanim wyruszysz.
Po wszystkim upewnij się, że nie zostały tutaj żadne dowody.
Okej. Spoko. E, oddamy mu tylko ten dysk, czy co to tam jest.
Udało się znaleźć w ruinach mój komputer?
Udało mi się odnaleźć dane i przenieść je na twój O S D.
Świetnie, jestem zobowiązany. Dziękuję.
Chociaż tyle mogłam zrobić, skoro już tam byłam.
Doceniam to. Proszę. Uczciwie zarobione kredyty. Jeszcze raz dzięki, komandorze.
A tak. E, czekajcie. No. Ło, masakra. Czy oni muszą mi dawać tyle rzeczy? No tak, ile ja mam pieniędzy? Jezus Maria. <laughs> Bo mm, któryś z użytkowników właśnie mi mówił, że nie dostaje nic pieniędzy od tych ludzi, z którymi tam robię zadania. Bo mam właśnie um, dziewięć, dziewięć milionów, tak? Ja, dziewięć milionów. I już więcej nie mogę mieć kasy. <laughs> No cóż, faktycznie <laughs> mam tyle. Jezu. Ale ja nigdy... Nie wiem. O, co to? O! Notatki w dzienniku wspominały o systemie metanu w gromadzie Morza Rdzawego. Można by się tam wybrać. A to jest jako misja poboczna, dobrze. A, to tu kilka misji pobocznych żeśmy dostali, fajnie. A tu? Dobra. Czekajcie, no. Oddaliśmy te zadania. To teraz jeszcze z tą laską musimy pogadać.
Cieszę się, że nam pomożesz. Sądzę, że istnieje sposób, aby uniknąć zabijania kolonistów.
Co dokładnie miałaś na myśli?
Możesz użyć neurostymulatora, by zneutralizować kolonistów.
Na przykład granatu gazowego.
Wypuszczenie chmury gazu w tamtym miejscu to chyba nie najlepszy pomysł.
Przecież to nie broń. To środek owadobójczy, z którego korzystamy w laboratoriach. Zawiera śladowe ilości tetraklopiny, degeneratora neuromięśniowego. Mógłby zadziałać na nich jak środek paraliżujący.
Najlepiej naładować tym środkiem granaty wstrząsowe i po sprawie.
Aha. Okej.
Brzmi dobrze. Zrobię co w mojej mocy.
Doskonale. Serdeczne dzięki, komandorze.
W ulepszenie z gazem przeciwtorianowym.
Nie wkroczymy, dopóki nie oczyścisz drogi.
Okej.
Powodzenia!
Okay. Mm, zaraz. Zapiszmy grę. I... Nie to. <laughs> Jezus. Ekwipunek. Znowu coś dostałam. A, ten przeciwtorianowy. Ulepszenie granatów. Dobra. Mm, granatnik. A jak się używa granatów w ogóle? Tu mam coś ustawione przeciwtorianowe. Czekajcie, muszę zobaczyć, jak się używa granatnika. Bo tego nigdy nie używam <laughs> normalnie. Nawigacja, broń. Granat. Jest na R? Okej. Postaram się nie strzelać do kolonistów. Na R, tak? Dobra, to idziemy. Idziemy zrobić porządek w nadziei złu teraz. <laughs> A jeszcze musimy przejechać. Pewnie tu też będą znowu gety. Dobrze, że ta droga jest taka krótka, nie, taka bardzo długa. Wow, wow, wow. Mako mi znowu szaleje jak zwykle. Tu mamy coś, nie wiadomo co. Wow, wow. Czekajcie. Tam coś jest. Ej, tu się pali. Mogę tu przejechać? Dobra, mogę. O. Okej. Okej. Jeszcze je... O, nie, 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 nie. Znowu ten pancernik cały. Okej.
Dobra, dobra. Nawet nie straciliśmy za dużo słony, życia i w ogóle. Znaczy życia Mako, no jeśli Mako mógłby, mógłby w ogóle żyć, to nie straciliśmy nic specjalnego. Dobra. Tylko tyle ich tu było. No to nawet dobrze. Wszędzie fruwają jakieś kawałki nie wiadomo czego. O. O, o. To są te Toriany, te. O fuj, wygląda jak zombie. Zaraz, zaraz, zaraz. Stój, stój, stój. Nie strzelać do nich! Kurde, zapomniałam. Im chyba też trzeba mm, zmienić. Sama nie wiem. Co to? Oni nie mają granatnika. Jak zrobić, żeby oni nie strzelali? Przecież oni ich zabiją.
Co to za istota? Na pewno nie człowiek.
No właśnie, czekajcie na kolonistów.
Pod żadnym pozorem nie strzelać do kolonistów. Użyjemy granatów gazowych.
Bardzo dobrze, komandorze. Chodźmy.
Um, ale ja nie wiem, czy oni nie będą tak po prostu strzelać. Nie wiem, jak zrobić, żeby oni nie strzelali do kolonistów. Jest tu coś takiego. Dobra, nie wiem. No, no miało się otworzyć. Czemu się nie otwarło? Teraz, tam to są koloniści.
Zaraz, no. Ja już nic z tego nie kapuję. Dlaczego nie mogę strzelać? Skończyły mi się granaty. Hmm. Co to? <laughs> E, gdzie jest ten granatnik cały? No nie mam. Ej, to jest nie fair. No dobra, czyli oni nie strzelają do kolonistów. No, to jest ten granatnik. Nie, granatnik to jest takie coś. On tego nie ma w ogóle. A, świetnie. Cudownie. Co ja mam teraz zrobić? Nie mam granatów. Mogę ich po prostu ominąć? Nie, nie mogę. Świetnie, cudownie po prostu. Dobra, chyba nie będę dobra. No bo nie wiem, co teraz zrobić. Czekajcie, a mogę wczytać w ogóle? Tak. Ja nie chcę tak, żeby tak było. To jest nie fair. Dobra, czyli ci e, tacy zombiakowaci to y, są źli. W nich należy strzelać. A ci koloniści, czyli tam, gdzie pisze kolonista, to trzeba ich załatwić z granatnika.
Dobra.
Co to za istota? Na pewno nie człowiek.
Pod żadnym pozorem nie strzelać do kolonistów. Użyjemy granatów gazowych.
Bardzo dobrze, komandorze. Chodźmy.
Dobra, musimy uważać, żeby się nam nie skończyły w takim razie. Zaraz, czy ja mam go ustawionego? Tak, dobrze. Okej. Zapiszmy tutaj. Aha, no tak. No, otwórz te drzwi. A idźcie wy fuj. Zielonkawe coś. O, jak to poleciało.